Cześć, tutaj Moonlabby. Dzisiaj przychodzę do Was z maleńkim albumem, dosłownie on ma dwanaście i pół, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, dwanaście i pół na dwanaście i pół, natomiast grzbiet ma pięć centymetrów. Jest to taki maluszek w stylu vintage, zrobiony przy użyciu tej kolekcji papierów. I zużyłam, już Wam mówię, chyba trzy albo cztery arkusze właśnie z tej kolekcji. Całość była robiona, baza przeze mnie z birmaty, obłożona jest tapetą, tą, którą zazwyczaj wszystko obkładam. I jakby poszczególne karty i niektóre elementy są właśnie z papieru Color Copy dwieście pięćdziesiąt, to jest ten satynowany. Ja go testuję i póki co spisuje się bardzo dobrze i z pikowaniem też u mnie nie ma z nim problemu. I przechodząc dalej tutaj, na okładce mamy i w środku też będzie troszkę takich błyskotek, czyli to są te kryształki actionowskie. Mamy również gazę. Gaza została troszkę pobrudzona distressem Vintage Photo i również wszystkie strony i elementy są za pomocą tego tuszu postarzane. Gdzieniegdzie jest dodany sznurek, jest to sznurek woskowany, taki zwykły, cieniutki. Są też guziczki. Guziczki pochodzą z takiej dużej paczki z Actiona, którą kiedyś kupiłam. Mamy również tutaj papierową serwetkę z tych takich typowo do ciast. Użyta jest również koronka, też actionowska. W niektórych miejscach wykańczałam kieszonki dwie właśnie, tym dziurkaczem z Marthy Stewart. Postarzone strony są za pomocą tego Nelly's Choice, postarzacza do papieru, który trzymam sobie z breloczkiem, żeby mi nie zginął. Jeżeli chodzi o wstążeczki, to są to organzowe, też actionowskie. I ja używałam, już pokazuję które, bo tam się troszeczkę tutaj nawinęła. Używałam tej w takim kolorze brudnego różu, czyli właśnie to mi pasowało do okładki przede wszystkim, oraz takiego kremowego, beżowego koloru, który mi po, po prostu pasował do postarzeń. Wykrojnik jeden używałam, jest to ten, zaraz Wam pokażę do czego. Stempli używałam takich, jest to napis, tutaj fotka i taki aparat, zresztą zaraz zobaczycie, i stemplowałam wszystko z tej zonem, tym czarnym, takim malutkim.
I jeszcze tam był stempel dziesięć na dziesięć, że to są zdjęcia dziesięć na dziesięć, ale to już nie wyciągałam go. Również przeszycia, to, to zaraz pokażę, są zrobione przy pomocy tego radełka. Wszystko było sklejane tym klejem do tekstyliów actionowskim, którego przelewam sobie do takiej malutkiej buteleczki, która ma taki cieniutki ten dzióbek i wychodzi naprawdę malutko tego kleju. Także zarówno bazę, jak i wszystkie elementy przyklejałam właśnie tym klejem. I już przechodząc do samego albumiku, zaraz powiem o tych dwóch rzeczach. Jest on zawiązywany tutaj na kokardę, na dwie wstążki. Ja zawsze robię albumy, które są zawiązywane na dwie wstążki, na kokardę. I ym, tutaj mamy właśnie wszystko postarzone i już jest tutaj użyte na przykład radełko i to będzie się pojawiać ym, to przeszycie na poszczególnych właśnie kartach. Tutaj też jest troszkę użyte tego radełka. I jeszcze grzbiet właśnie wygląda tak, że mamy tutaj ten element. To są wszystko elementy też z tej kolekcji z Actiona wycięte. Album ma cztery karty i każda karta ma na górze wyciąganą matę na zdjęcia. I to jest właśnie to odbitka tego stempla i tu jest jeszcze drugi z napisem tylko dziesięć na dziesięć. Maty wszystkie wy- wyglądają identycznie, są dwustronne i właśnie tutaj to kółeczko użyłam do środka, ze środka tutaj, a jeżeli chodzi o jakby pozostałości, to, to założyłam takiego taga, którego też potuszowałam i dodałam mu troszkę sznureczka. Także tak jak mówiłam, każda identycznie tutaj wygląda, jeżeli chodzi o kieszonkę. Także nie będę już <laughs> każdej maty wyciągać, no bo to jest um, identyczne w czterech miejscach. I na stronie okładkowej też mamy tutaj sporo przeszyć. Postaram się, żebyście byli w stanie to uchwycić. I tutaj też y, pomiędzy kartami będą właśnie tym radełkiem zrobione te przeszycia, również na kieszonkach i również z tyłu. I jeżeli chodzi o zawartość tutaj pierwszej kieszeni, która jest u nas mm, zrobiona na okładce, to oprócz tego małego tagusia z dziurką mamy jeszcze takie elementy jak, to jest z kolekcji wyciętej niby taki postcard, czyli pocztówka, ona jest też potuszowana. Jest złożona tutaj taka strona z pożółkniętej starej książki w języku niemieckim. To jest zrobione też na kolor kopii, jest odbity stempel, potuszowane i również przejechane tym radełkiem. Można sobie coś zapisać, coś wkleić. Oraz tutaj też jest złożona taka kartka wycięta ze starej książki.
Na pierwszej stronie mamy oczywiście miejsce na zdjęcie i wszystkie te elementy nie są do końca podklejone, więc najpierw możemy sobie wsunąć zdjęcie i później podkleić elementy. I to jest pierwsza strona. Wszystko jest wytuszowane, również całe to montowanie naszego albumu, czyli tych kart, jest potuszowane. I tutaj mamy kolejną stronę, gdzie też mamy element, za który sobie wsuwamy zdjęcie. Tutaj również. Na następnej stronie analogicznie tak samo. Tutaj mamy kieszonkę i małe kamyczki błyszczące. Tu jest taki, taka zawieszka z kolekcji. Jest właśnie też zrobiona ta kartka taka postarzana, kawałek kartki ze starej książki. Tutaj też taki złożony, można sobie jakiś liścik napisać. Więc tak wygląda zawartość tej kieszonki. I tutaj jest właśnie użyty ten dziurkacz z Marthy Stewart. Następnie znowuż jest kieszonka i mamy kawałek na zapiski ze starej książki. Mamy znowuż tą matę taką potuszowaną oraz malutką książeczkę, która też ma zrobione te mm, przeszycia radełkiem. No i tutaj też jest wykończone tą koronką z Marthy Stewart, dziurkaczem. Tutaj też mamy miejsce na zdjęcie oraz tutaj. I jeżeli chodzi o tutaj naszą okładkę z tyłu, też jest cała przyjechana radełkiem. I mamy tutaj element z kolekcji wycięty, też wszystko jest z radełkiem przejechane, potuszowane. Mamy też ten postcard, czyli pocztówka, też z kolekcji oraz złożoną taką karteczkę na jakieś zapiski. Tutaj też jest wszystko postarzone, specjalnie są zrobione takie brązowe plamy. Też się starałam wszystkie brzegi tutaj tego albumu jakoś pokryć tym mm, distressem, gdzie niegdzie coś poszarpać delikatnie, żeby to miało ten efekt takiego właśnie starego, vintage'owego albumu. Tutaj możemy sobie oczywiście równo ułożyć te elementy do wyciągania mat. Ten troszkę sobie jeszcze wezmę, o. I zawiązuje się na dwie wstążki. On jeszcze troszkę będzie się, wiadomo, rozrastał, ale chodziło mi o to, żeby właśnie te wstążki nie były zbyt długie, dlatego są bardzo króciutkie.
Jak się je dobrze gdzieś tam powygina, to też fajnie wyglądają takie postarzone. I tak właśnie prezentuje się kolejny album, który stworzyłam tak naprawdę w oparciu o papier actionowy, ponieważ jeżeli chodzi o papier, no to mamy tylko tutaj biały, który jest gdzieś tam tuszowany, a reszta to jest elementy z kolekcji, karty z kolekcji oraz cały papier. Gdzieś tam, wiadomo, jakoś <laughs> jeszcze dopracowany. I to by było chyba już wszystko, jeżeli chodzi o ten album. Postaram się również porobić zdjęcia tym albumom i wrzucić zarówno na Facebook, jak i na Instagram, na moje profile. Jeszcze wspomnę o tym, że książka, z której korzystałam, to jest jakaś taka, już pokazuję, stara książka. O, taka, którą dorwałam już właśnie w stanie, że części stron nie miała i jest dosyć zniszczona. Także nie jest mi jej e, żal użytkować właśnie w ten sposób. Tym bardziej, że nie znam języka <laughs> niemieckiego. A całość zrobiłam przy użyciu tego trymera z biegownicą z Actiona. Sobie spokojnie dało radę, żeby wszystko wyciąć i ładnie zbigować. Także mogę go jeszcze raz z całym, z czystym sumieniem i Wam z całego serca polecić, ponieważ już go chwilę testuję i naprawdę daje radę. Jeszcze myślę, czy by gdzieniegdzie nie dodać jakichś tych elementów takich. Też to jest z kolekcji tej vintage. No ale to jeszcze zobaczę. Dobra. A to by było już wszystko, jeżeli chodzi o ten film i prezentację tego albumu. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu i że widzimy się niedługo w kolejnym filmie, który dla Was przygotuję, albo na jakimś z moich live'ów. Cześć!